Siemaneczko, dzień dobry, kochani, tutaj Anitka, mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze. Zapraszam Was na mocno wyczekiwany haul lumpowy, edycja jesień. Dobra, jak ktoś nie widział mojego haulu, ja zawsze z tej strony będę pokazywać Wam, jak wyglądam w tych ubraniach, jak to są ubrania na mnie, jak nie na mnie, no to wiadomo, nie będę pokazywać. <laughs> Pierwszą rzeczą jest ten oto przepiękny sweterek z Esprit. I ja bardzo go lubię, bo on ma taką fejkową po prostu bluzkę, bo jej tutaj nie ma. On jest wełniany, bardzo ładny, długi. Tutaj widzicie, też jest troszeczkę tej bluzki fake. I jest dłuższy, gdzie mamy pośladki, on jest tutaj dłuższy. Więc to jest pierwsza rzecz, jaką kupiłam w lumpie. Chciałam ją pokazać, bo akurat ją właśnie dzisiaj noszę. Dobra, teraz pokażę Wam dodatki i takie torebeczki, kosmetyczki, bo kupiłam trzy. I tak, to jest jedna z nich, którą używam na ten moment. To jest marka Huber, Hallhuber, coś takiego. Mam nadzieję, że widzicie tutaj na znaczku. I tak naprawdę to jest wkład do torebki. Na przykład jak macie torebkę, nie wiem, Teda Bakera czy jakieś inne, najczęściej można sobie włożyć takie wkłady do tych torebek. Ja ją po prostu używam jako kosmetyczkę, ona jest bardzo pojemna, bardzo ładna, ja już tam mam swoje rzeczy różne. I jest taka fajna, bo ona jest taka kwadratowa, a nie prostokątna. Tutaj mamy bardzo taką kosmetyczkę na sezon zimowy z Clarice. Ona jest taka bialutka, biało-niebiesko-pudrowa. Tutaj ma taki ładny właśnie charm kwiatu. Po prostu pomyślałam, że na okres jesienno-zimowy będzie bardzo ładna. I tutaj jest już torebka. Jest malutka torebeczka, czyli oczywiście to, co kocham. I ona jest stuprocentowo skórzana, ma bardzo ładne akcenty na boku, bo jest bardzo ładnie szyta. Kurczę, mam nadzieję, że będę w stanie Wam to pokazać. I do tego ma fajny zamek, ma takie frędzelki. I myślę, że to jest takie jesienne, może przez ten kolor. Dobra, teraz zaczynamy już od ubrań, których jest pełno. I tak, na początek zaczniemy od rzeczy takich na wierzch, czyli takich typowo właśnie jesiennych. Mamy przepiękny płaszcz, gigant. Powiem Wam szczerze, on jest koloru musztardowego, tak jak widzicie. Ja go właśnie dopiero co prałam, bardzo mi się podoba, bo teraz te płaszcze, powiem Wam szczerze, robią takie, że wiszą na Was, w ogóle one nie mają charakteru, one nie mają jakiejś struktury. Ten, jak ja założyłam, on naprawdę bardzo dobrze na mnie wygląda. Może dlatego, że właśnie te ramiona są tutaj akcentowane, z tyłu też są bardzo fajne jakieś takie wiszące rzeczy. Jest długi do Za kolano, on jest za kolano. Naprawdę fajny i to jest w ogóle skóra z wielbłąda. Wy ją mogliście widzieć, jak oglądaliście mój vlog z lumpa. Tutaj możecie zobaczyć, mam metkę. Kurczę, on jest taki... Jeden minus jego jest taki, że nie ma paska. Tutaj też kurteczka, bluza, jednakże ja uważam, że to jest bardziej kurtkowe, bo jest bardzo, bardzo grube. Też taka dopasowana kurtka z dużym kołnierzem, powiedziałabym nawet, że to już jest taki golf, zapinana na takie cute, malutkie guziczki. I to jest z alpaki, z tego co ja pamiętam. Zaraz Wam powiem dokładnie. To jest tak, alpaka i wełna, czyli 60% alpaki i 60% wełny Virgin. To jest marka, której w ogóle nie znam. Ona jest made in Peru, Hes Natur. To jest marka, której powiem Wam szczerze, jeszcze nigdy nie widziałam. Teraz jest jedna z moich ulubionych rzeczy, ale szczerze, ogólnie strasznie mi ciężko wybrać, bo już dawno, naprawdę dawno nie miałam tak dobrych lumpów, jak w tym sezonie jesiennym. To jest tym tyrym. Tak perfekcyjna kurtka. Kurtka króciutka, ona leży na mnie idealnie. Tutaj macie zbliżenie, bo mi się też bardzo podobają te guziki. I jeszcze ma pasek. Wszystkie guziki są. Ona jest 100% bawełniana. To oczywiście ma piękne akcenty przy końcach rękawów. Też z tymi guzikami. Mi się w ogóle te guziki straszliwie podobają. Bardzo ładne są guziki. I dzięki temu ona mi się bardzo podoba. Jest pasek, jest wszystko. Wygląda w niej cudownie. Jest też taka gruba, powiem Wam. Ona nie jest taka, że będzie jakoś Wam bardzo wiało w niej. Jest piękna, elegancka. Tutaj mamy spódniczkę, która jest w ogóle bawełniana, ale wygląda, jakby była ze sztruksu. Taka mini. Bardzo ładny też jest do niej pasek z takim kołem. Nie wiem czemu, ale bardzo lubię paski, które są właśnie na takim kółku albo na przykład są owalne. Wydaje mi się, że prostokątne paski już tak wychodzą z mody, a takie kółka to są no coś nowego, coś ciekawego. Wydaje mi się, że jest bardzo fajna. Marka to jest Demon Co. Demon Co. I teraz już przechodzimy do worka numer 1. Mamy 3 worki dzisiaj, więc naprawdę jak macie coś do jedzenia, do picia, weźcie, bo mamy tego strasznie, strasznie dużo. Przepiękny sweterek. On jest z takimi akcentami kratki, bym powiedziała Burberry. Jednakże nie wiem, z czego on jest, bo nie ma żadnej metki. Jest bardzo fajny, delikatny. Ja bym nawet powiedziała, że on nie jest czarny, on jest taki szarawy. Szarawy albo nawet taki granat trochę. Tu ma takie ciekawe guziczki ciemne. Ktoś zapomniał z pralni swojego sweterka, ja go mam. Hihi. Teraz pokażę Wam coś, co normalnie ja byłam w szoku, naprawdę. Ja byłam w szoku, bo I nie znalazłam już takiego znaleziska długie lata. Tam taram! To są spodnie stuprocentowo skórzane z wołowej skóry. Zaraz jeszcze specjalnie sprawdzę. Tak, Buffalo 100% cow leather. A Buffalo to nie jest przypadkiem Buffalo? Czy to nie jest przypadkiem jak? A nie jestem pewna w zasadzie. Taki byczek Fernando. Jedną rzecz wam powiem. One są na mnie za małe. Ja się w nie nie wcisnęłam, ale musiałam je mieć. <laughs> W ogóle przypał trochę. I tutaj chciałam wam to powiedzieć dlatego, że mam dla was nową po prostu news, informację. Pierwszy raz w życiu zakładam VINTED. I tam się na pewno te spodnie i kilka rzeczy stąd pojawi, bo no mam bardzo dużo rzeczy, jestem zakupoholiczką, straszliwie dużo kupuję, więc muszę no normalnie się pozbyć tych rzeczy. Jedna rzecz, jaka mnie straszliwie w tych spodniach zdziwiła, jest to, jak one są miękkie, jak one są wygodne. Patrzcie na środek, one normalnie w środku, no jest skóra i jest taka miękka. Powiem Wam szczerze, jestem straszliwie zdziwiona tym, bo nie wiem, czemu zawsze mi się wydawało, że jak skóra, to że tak będzie niewygodnie. One są takie 3/4, pewnie dlatego, żeby po prostu było miejsce na kozaki, więc tutaj się kozaki skończą i potem macie spodnie. Jak jesteście ciekawi moich rzeczy z VINTED, które z tego haulu wystawiłam, to proszę zapraszam, na pewno jest link w opisie. Tutaj jest rzecz tak naprawdę dla Damiana, ale chciałam Wam pokazać, bo byłam ostatnio, to oczywiście też kupiłam jemu. To jest taka bluzka z marki La Martin, La Martina, La Martina. Ona jest ogólnie nowa, ale nie wiem, czy mój Damian będzie ją chciał nosić, czy nie. Ona jest nowa, z tyłu jest taka Brazil One. O. Taka w jego stylu. Ja bardzo lubię koszulki z kołnierzami u facetów. Tutaj jest dla mnie, też z kołnierzykiem, brązowa z Tommy Hilfigera. Bardzo mi się też podoba to, że ona wewnątrz jest niebieska, niebiesko-pudrowa i to jakoś bardzo ładnie z tym brązem wygląda. Jeden minus jest taki, że tutaj ktoś chyba wybielaczem walnął, jest taka malutka kropeczka, kilka kropeczek, ale powiedziałam, walę to i tak sobie kupię. Jest fajna, ona mi się bardzo podoba, nie przejmuję się tym, bo ma 3/4 rękaw. Nie wiem czemu, ale bardzo lubię, bardzo mi odpowiada taka długość rękawu 3/4. I ostatnia już z tego naszego worka to jest kaszmirowa koszulka dla mojego Damiana, jak będzie chciał, właśnie pudrowa. Widzicie, ja bardzo uwielbiam brązy i pudry z marki Dream Club.
I have a dream. I mamy nasz pierwszy worek skończony. Teraz lecimy do drugiego. I tutaj w ogóle numer 1, historia życia. Powiem Wam szczerze, myślałam, że jestem takim kozakiem, że o, patrzcie, patrzcie, co znalazłam. Ja taka idę z tego sklepu, łe, łe. Widzicie, tutaj ja myślałam, że ja znalazłam Dolce & Gabbana Y2K spodnie, które są w ogóle bardzo ładne, bo zobaczcie, one mają takie zdobienia z tyłu i tutaj nogawki są troszeczkę inaczej zrobione, bo mają takie jakby nogawki są podwinięte, ale mi się wydaje, że to są fejki i ja po prostu chyba nie wiem, czy nie przyuważyłam, bo ja po prostu jak idę na lumpy, to ja często tak trz, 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 bardzo szybko, dlatego, że tutaj inny guzik i zamek. Inny guzik to jeszcze mogę zrozumieć, bo widzę, że tu jest dziurka po oryginalnym, tutaj obok tego guzika. Ale no, wydaje mi się, że to chyba są fejki. Jeśli ktoś się na tym zna, dajcie mi w ogóle znać. O, dajcie mi znać. Tutaj mamy taką metkę. Tu jest tak, tak i tak. I jeszcze jest tutaj takie coś. Więc dajcie mi koniecznie znać, bo ja byłam normalnie pewna i taka zadowolona z siebie, ale ze mnie kozak, że znalazłam, a tu co? Gówno chyba. Kolejna rzecz jest tak po prostu cudownie przesłodka, że rąbniecie. Mikrobambosze. To są bambosze, które na mnie perfekcyjnie pasują. Zrobione, mi się wydaje, że ktoś je w ogóle zrobił, bo nie ma żadnych metek. I to są rzeczy, które po prostu ja uwielbiam. Patrzcie, teraz jest zimno, założę sobie po domu i będę zapierdzielać w takich bamboszkach. Mogę je prać regularnie, nie wiem, co kilka dni, raz w tygodniu i mam po prostu bambosze po domu. No to jest dla mnie po prostu znajdźka numer 1. Jest ekstra, nie ma żadnych dziurek. Piękne bamboszki na jesień i zimę. Ta bluzka, powiem Wam szczerze, tak mi się skojarzyła, dajcie mi koniecznie znać. Z tą nową serią w H&M-ie, to jest taka bluzka, ja ją bardziej wzięłam z myślą o Wigilii lub Sylwestrze. Ona jest taka czarna z przeplataną złotą nitką i z tyłu jest piękna kokarda. Ja ją jeszcze inaczej zwiążę, powiem Wam szczerze, bo jest tak dziwnie związana. Czy to nie kojarzy Wam się z tą nową serią H&M-ową, którą w ogóle chciałam zobaczyć? Chciałam zobaczyć tą crazy, niby piękną sukienkę, ale jej nie było. Była tylko bluzka, która była tu w ogóle z przodu zawiązywana, też dziwnie. Więc mi się to bardzo skojarzyło, pomyślałam, o, wezmę, bardzo ładnie, bardzo fajnie, ciekawie wygląda. Tej rzeczy nie byłam do końca pewna, ale i tak ją wzięłam, bo podoba mi się to, jak jest wiązana, nawet nie wiązana, tylko po prostu ona jest dosyć, to jest dosyć duża taka narzutka. Widzicie, dwukolorowa, beż i taka, nie wiem, pomarańcz, biel. I tutaj mi się bardzo spodobało to, że jest taka zakówka, ona jest złota, z taką kawałkiem skórki i dzięki niej właśnie działa ta, no to zamknięcie, to jest takie zamknięcie tej narzutki, to jest na przykład narzutka, jak macie, nie wiem, golf albo sukienkę i chcecie mieć ładną narzutkę z Esprit, oczywiście mojego ulubionego sklepu ever, więc pomyślałam sobie, dobra, to wezmę ją, bo w zasadzie jest bardzo ładna. Ja ją też wziąłam dlatego, że nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tutaj ta skówka i zamknięcie jest w ogóle nawet nie porysowane, to wygląda, jakby to w ogóle nie było noszone, więc pomyślałam sobie, a dobra, walnę sobie, to jest bawełna z wełną mieszana, bardzo ładna, a co mi tam? <gasps> Tu to w ogóle jest historia życia. Idę sobie po tym lumpie, jest naprawdę tani dzień. Ja tak sobie patrzę, ale ładna, czekajcie, ale ładna sportowa bluzeczka, prawda? Sportowa i do tego jeszcze z kołnierzykiem, taka bym powiedziała tenisowa. Ona jest z Adidasa, bardzo ładna, po bokach oczywiście jest mikrofibra, żeby łatwiej było oddychać ciału naszemu, z białymi paskami, taka biało-czerwona, wiecie, polska, tyryryry. I ja tak, kurczę, ale ładna, idę dalej. Patrzcie na to, normalnie do pary. Spodnio spódniczka, czyli to jest spódniczka i wewnątrz są spodnie. W perfekcyjnym stanie, w ogóle nic nie jest zepsute. Mi się po prostu wydaje, że jakiś tenisista, tenisistka, nie wiem, przestała grać albo stwierdziła sobie, że wywali pełno rzeczy, bo... Czemu tak pomyślałam? Poszłam dalej na sukienki. I patrzcie na to. Różowa, delikatna, pudrowa sukieneczka z Adidasa. Przepiękna, a z tyłu są takie po prostu różowe kółka na białym tle. Czy to nie jest najbardziej cute rzecz, jaką widzieliście? Ona jest przepiękna, delikatna i w ogóle te rzeczy nie są tak mocno noszone, dlatego że jak nawet jest ta naklejka Clima Cool, które są na przykład na dole albo na dole ubrania lub nie wiem, gdzieś wewnątrz, to ona nawet nie jest zdarta. Wydaje mi się, że jakiś tenisistka sobie stwierdziła, a walę, wywalam kilka ciuchów, bo tam było więcej takich ubrań tenisowych, serio. Tylko ja po prostu ich nie wzięłam. Jedną rzecz, jaka mnie tylko zastanawia, to nie wiem, do czego jest ten tutaj pasek. No bo co to tak, żeby związać? Nie rozumiem trochę. Ale to nic, bo sukienka jest cudowna, jest taka ładna. Okej, drugi worek za nami. Teraz podzielę się z Wami moim znaleziskiem po prostu ulubionym chyba. Moim po prostu ulubionym, który noszę każdego prawie dnia. I są to, tam tara, <gasps> buty. Ludzie, to są tak piękne buty. No spójrzcie na to. Mamy przepiękne buty. One są zapinane od zewnątrz na takim bardzo grubym zamku. To jest skóra jagnięca. Ja tu jeszcze sobie sprawdzałam od wewnątrz. Wewnątrz w ogóle jest jakby taka powłoka, nie wiem, mikrofibry, żeby może się nie pocić, nie wiem dokładnie, o co chodzi. Ale powiem Wam szczerze, to są po prostu moje ulubione buty. One są tak wygodne. Mi się też tak samo bardzo podoba to zdobienie tutaj, że jest jakby tak zmarszczone tutaj ta skóra. One są po prostu tak wygodne, że ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja za nie troszeczkę więcej zapłaciłam, bo ja za nie zapłaciłam 70 zł. Wiem, okej, to nie jest super dużo, ale na lumpy to jest dużo. Ale nie żałuję, naprawdę nie żałuję, bo są ekstra, ekstra. Idę sobie pięknie, tyryryry, i ja patrzę, a my mamy? Normalnie trafił mi się Armani. Bardzo fajny też do tego Armani, bo to jest taka bluza sportowa, bym powiedziała. Mi się też bardzo w ogóle podoba, że gumka jest taka duża z tyłu. Fajnie to wygląda. Ale przez to, że jest materiał taki właśnie błyszczący, bo to jest taka, nie wiem, piaskowa, to jest piaskowy kolor i on jest błyszczący, przez co ta bluza robi się taka bardziej casualowa, a nie taka sportowa. I bardzo mi się też podobają te guziczki i ta cała nasza kieszonka. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo fajnie. Jestem ucieszona, że znalazłam taką piękną rzecz. Tutaj może nie jesienna, ale ja to dałam do jesiennego, dlatego że mi się podoba garsonka. Ta garsonka, dajcie mi znać, ona mi się kojarzy z żeglarzami. Nie wiem czemu, wydaje mi się, że przez te paski niebieskie. Ona jest z marki, której też nie znam. To jest Biba? Jakaś Biba, kurde, impreza? Bibka? Ja ją bardzo lubię przez te guziki i to, że zdobienia są właśnie takie białe wzdłuż. Uważam, że to jest bardzo eleganckie i też takie minimalistyczne, bo przez to, że tu jest takie paski, to fajnie, że zrobili takie coś, co stonuje bardziej tą garsonkę. Guziczki są też przepiękne. Nasze rękawy kończą się takim pięknym zakończeniem, rękawkiem. Tutaj mamy takie też właśnie te akcenty białe, więc mi się to bardzo podoba. Ona jest stuprocentowo bawełniana, tylko tam halka, jest jakiś tam poliester, no bo wiadomo, te halki zawsze są z takich poliestrów.
Do tego, powiem Wam szczerze, nie jestem do końca, nie wiem, nie jestem do końca przekonana. Podoba mi się bardzo wzór, no bo to jest taki wzór typowy Coco Chanel, jak były te lata, nie wiem, 90. czy 80., jak wszyscy te garsonki w takim stylu nosili. To jest w ogóle sukienka z H&M-u. Ona jest taka, bym powiedziała, bardzo klasyczna, nawet nie ma żadnego dekoltu, tu ma króciutkie te rękawki. Jednakże taki krój jest bardzo ładny dla każdego, dlatego że tutaj, gdzie mamy naszą talię, ona jest jakby połączona z spódnicą, która jest kołowa, więc to robi naprawdę bardzo ładne wrażenie i figurę ładnie pokazuje, dzięki temu, że właśnie ta spódnica się już zaczyna poniżej naszej talii. Tutaj mam takie coś cute, że rąbniecie. Ja najczęściej tej marki naprawdę nie kupuję. To jest Missguided, takie coś. Ale jak zobaczyłam to, to mi się tak z baleriną kojarzy, z takimi baletowymi tematami. To jest body, pudrowy róż, z całkowicie wyciętym tyłem, ale ma długi rękaw. To jest normalnie takie balerinowe, ale powiem Wam szczerze, jest to piękne. Uważam, że jest to bardzo delikatne i takie czyste. Ja bardzo lubię taki look, że się wygląda czysto. <laughs> Wiem, że może nie wiecie, o co mi chodzi, ale ja bardzo lubię, jak coś jest takie minimalistyczne, czyste, no, pudrowe, to już w ogóle. Tutaj jednak mamy bardziej taką sukienkę w moim stylu, bo jest taka klasyczna, w szarą kratę, ale tutaj jest coś ciekawego, bo wzdłuż, gdzie mamy biust, nawet nie wzdłuż, po jednej stronie, po mojej lewej stronie jest właśnie taki wzorek zrobiony z materiału, dzięki temu ona jest w jakimś momencie tutaj ciekawa. Ona jest z Orseya, to jest taka bardziej biurowa, jak to się mówi, sukienka, bo jest tutaj, widzicie, szyta, żeby była bardziej przylegająca. Ona mi się podoba, szczerze, z tego powodu, że jest dosyć długa. Ona jest prawie do kolana, bo teraz te sukienki, to ja nie wiem, oni strasznie dziwnie robią. Jest jesień, a robią mi sukienkę mini. No to chwila, no przecież mi będzie zimno. A mowa o sukienkach, które są perfekcyjne na jesień lub zimę, jest ta, to jest fiolet. Spójrzcie, ale już zaczynamy, to jest z takiego materiału po prostu jakbyś miał sweter. Swetrowa sukienka. Tutaj mamy golfik przepiękny. Sukieneczka idzie długim rękawem. Jak idziemy coraz niżej, widzicie, tu normalnie jest Pasek. Tu mamy pasek, który w ogóle też jest z materiału takiego jak ona, czyli takiego swetrowego i niżej jakby spódnica jest zrobiona w innym stylu, wzdłuż takie paski, żeby to był efekt, że to są dwie inne rzeczy, ale wiadomo, to jest jakby jedna sukienka i wydaje mi się, że to jest bardzo fajne, bardzo piękne i wydaje mi się, że bardzo kobiece, nie wiem czemu, ale podobają mi się takie sukienki swetrowe, do tego jeszcze jak się ma taki duży, tym bardziej na zimę. To jest wszystko z tego haulu. Było tego pełno. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie. Jeśli się jakaś rzecz Wam podobała, może akurat będzie na moim VINTED, którą właśnie zakładam, więc zapraszam do opisu. Jeśli podobał się filmik, zostaw lajka, zasubskrybuj, jeśli tylko chcesz i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, kochani. Cześć!